Privet, towarzyszy. 19 obywateli nie może skorzystać z oferty kulturalnej. Jeszcze zapomniałem o jakimś kinie czy coś. Już mówiłem o tym, ale nie postawiłem go jeszcze. Także zrobimy sobie to teraz na początku, żeby już nasi mieszkańcy tutaj pięknych, nowych, masnych bloków mieli sobie fajne miejsce, żeby się gdzieś mogli zrelaksować, żeby mieli miejsce, żeby było fajnie i żeby byli szczęśliwi. Nie muszą być szczęśliwi, ważne, żeby pracowali. No. Także tutaj sobie zrobimy gdzieś kino w tym miejscu. Aż ta droga mi się tak średnio podoba, powiem wam. Się robi zagęszczenie rzeczy trochę zbyt duże. Wokół tej jednej rozdzielnicy elektrycznej. Dobra, to kino może gdzieś z tamtej strony zrobimy. To jeszcze tutaj zaraz, zaraz trzeba drogi ogarnąć. Zaraz będzie ciemno tak w ogóle. To też jeszcze jest dosyć smutna sprawa. Tutaj jakoś tak. I tam jeszcze teraz tak. Zrobimy sobie tutaj drogę już. Weźmy od razu tryb turbo, bo ja i tak zaraz nic nie będę już widział. Tu na przykład taką drogę zrobimy. Tutaj na przykład taką drogę zrobimy i tutaj na przykład taką drogę zaczniemy robić. Bo to trzeba by to było chyba skasować. Tę drogę gruntową, która tutaj jeszcze została. To nie ja ją tu budowałem, to jest oryginalna droga, która tutaj była. To gdzieś... No nic nie widzę teraz, muszę poczekać chwileczkę. Oj, ale żem drogę zrobił. Piękną żem drogę zrobił. A to jest pod złym kątem troszeczkę to. To chyba górne też jest pod trochę złym kątem, ale to nie szkodzi. Nie ma tu żadnej siatki czy coś jak w Citieskach, więc ciężko będzie też zrobić. Nie, chyba była tu siatka. Była tu siatka, nie? Tu była siatka. <laughs> A jest! Ale taka dziwna siatka. Taka dziwna siatka. Dobra, zróbcie mi dzień, żebym ja widział coś, co robię. Dobrze, dziękuję bardzo. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj... Oj, blin, co się tu dzieje? Że pod tym kątem, no w sumie spoko. Niestety trzeba zburzyć jeden z domów. Chcę wyburzyć ten budynek. Chcę wyburzyć! Oczywiście, że chcę wyburzyć. Dobra, i zrobimy sobie takie coś. Chociaż tutaj by mogła też być jakaś droga w sumie tam na wprost, tak jak tutaj szła. Ale nie, tu będzie szła teraz sobie. Tak będzie sobie szła. Nie wiem, czemu pod takim kątem te drogi w sumie robię, ale już jakby za późno troszeczkę. Tutaj znowu gdzieś tak. No to tak nie wychodzi to zbyt równo jak na razie, ale oj tam. Dobra, jakieś fikuśne kąty dróg. A to już trabanty sobie jeżdżą bardzo ładnie. I teraz tak, kino. Tutaj by się gdzieś trzeba było. Tu może, gdzie jest znowu kino? Usługi. To jest dom handlowy. Kurde, kino, jest tu kino, dobra. Kino sobie postawimy tutaj na przykład przy tej drodze.
Ja pierniczę, czemu to nagle tyle rzeczy przeszkadza temu kinu? O! Tu można, tu by był blok. Dobra, to najpierw blok, żeby to było jakoś, chociaż żeby bloki udawały, że coś tutaj symetrycznie budujemy. Tu. Cyk. I tu. Cyk. I tu. Dwie drogi po bokach bym prosił. Kurde. <laughs> Zaś będę jakiś dziwny kąt. Tak jak ten tu stoi, by musiał być. Sobie, o, dwa razy trzeba się przekręcić wokół, żeby to się udało postawić. No dawaj. Dobra, jedna droga w środku też może być <laughs> kit z tym. Nie no, spróbujemy to jeszcze ustawić, te drogi tutaj. No nie da się niestety. Niestety się nie da z jakiegoś powodu. Tu się dało, a tu się już nie da. No to będzie jedna w środku, kit z symetrią w takim razie, trudno się mówi. Czy wy macie dalej dostęp? Bardzo ładnie, wszyscy mają dostęp do przystanku. Tylko że robotników to jest tylko 7, co jest niefajne dosyć. Nie wiem, gdzie oni wszyscy łażą teraz, im się kurde nudzi. I zamiast chodzić do pracy, to się opierdzielają, chodzą po tych kinach, chodzą po szpitalach. Kurde, budynek jest bez zasilania, tak swoją drogą, to niedobrze. Powiedzcie, że wszystko jest bez zasilania, bo się węgiel skończył, bo pracowników nie ma, nie, dobra, działa. <laughs> I tak działa. A jakaś moc, coś tego, maksymalna produkcja megawatów, a tu megawatogodzin. Okej, nieważne. Nieważne, tutaj trzeba zrobić po prostu jeszcze infrastrukturę, linia średniego napięcia, tutaj tak, tutaj mamy, gdzie jest? Tutaj jest ta rozdzielnia, to teraz druga rozdzielnia może być gdzieś, znaczy podstacja, przepraszam, to gdzieś tu, kurczę, już nawet, tam gdzieś może być. Przepraszam, troszeczkę bliżej poproszę. Dobra, na razie wiecie co, nie. Szpital jest bez prądu, trudno. Może powiedzmy, że mają w podziemiach jakieś agregaty czy coś i sobie to na tym na razie pracuje. Myślę, że to by miało nawet sens. No a ja muszę tutaj więcej bloków chyba, co? Gdzie są? Mieszkania i usługi. Więcej bloków z wielkiej płyty. One są najlepsze po prostu. Tutaj jeszcze taki sobie postawimy na przykład. To oczywiście pod takim dupiatym kątem jest, bo czemu nie? To też jest dupiaty, no halo. To też jest dupiaty kąt. Pod tym samym co to! No, piękne po prostu. To jest ten, o! I tego sobie postawimy tutaj. Blok z wielkiej płyty. Proszę bardzo! Fik. Tutaj. O, dobry kąt jest przynajmniej. To gdzieś tu.
I tu już zaś trzeba się obrócić. Jeszcze tak. To jest bardzo piękne. I to z tego co widzę, to nie było zakwalifikowane jako błąd, tylko feature po prostu. Skoro nikt z tym jeszcze nic nie zrobił. Tu jeszcze postawimy sobie blokersy. I to na razie chyba by było dość tych bloków, nie? Tutaj jeszcze taki jeden i tutaj taki jeszcze jeden, żeby było symetrycznie. Zaraz mi się skończy hajs. Pff. Niedobrze. Tu można nawet dwa postawić już. Dobra, nie, niech będzie, ale to już będzie wszystko. Cyk. A tu jeszcze też. <clears throat> Postawimy tu jeszcze jeden. Kąt, kurde. Z shiftem nie ma jakiegoś delikatniejszego czy coś. Z altem też nie. Jeszcze raz się obrócić tak, żeby było przy drodze. O, jakoś mniej więcej coś takiego, dobra. Pyk. No i teraz tak, usługi. Tutaj jeszcze by się przydał jakiś bar. Ja się nie wypłacę <laughs> zaraz za te wszystkie za te całe badziewie te, które znam zaraz, kurde. Drugi bar to sobie tutaj postawię. Koło szpitala. O, myślę, że nie, dobra, dobra, tutaj gdzieś może wciśniemy go jeszcze. Cyk, bardzo ładnie, ale bardzo ładnie. Barów chyba wystarczy. Boisko tutaj na przykład jeszcze damy. Boisko damy sobie tutaj, nawet tutaj zrobimy dwa, kurde, od razu. Myk, dwa boiska. Co prawda niesymetrycznie, ale trudno. Korty tenisowe tutaj jeden, drugi. Kurde, to jest za bogate to miasto, jak no nie, to jest już przesada, powiem wam. To jest już przegięcie, dobrze, to już wystarczy. Bez przesady. Teraz jeszcze ościeżkować to wszystko trzeba. Żeby wszędzie było łatwe dojście. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Tak, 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 tak. Ups. Połączyłem chyba przejście z... Okej. Z pominięciem tej drogi tutaj. Połączyłem to z tym po prostu. No można i tak. Jak widać. Tutaj zrobimy sobie tak, tu zrobimy sobie tak, albo nie tak. Jakbym tutaj połączył to z tym i teraz to tu... Stonks? Kurde, moment. To tutaj. To tu już nie, ale to tu można. O, no i fajnie, wystarczająco. I jeszcze tutaj teraz na przykład takie coś. Gdzie to teraz tu wpiąć w drogę? Nie, nie, nie ma gdzie. Nie nada, blядь. No to tutaj. Tu, tu.
Tu, tu. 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 Już wyjść nie trzeba aż tylu. Poradzą sobie, nie? Tutaj jeszcze można takie coś zrobić. I wystarczy. I tu jeszcze takie coś zrobić, i tutaj jeszcze takie coś zrobić, tutaj jeszcze takie coś zrobić. O, takie przejście. A teraz tu jeszcze zrobimy sobie takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. I takie coś. Takie coś i takie coś. Żeby do szpitalu mieli przejście lepsze. Tak, wiem, do szpitala się mówi, ale był taki odcinek kiedyś generała Italii, jak taka sanitariuszka mówiła, że do szpitalu i jakoś mi się to tak spodobało. Nie? To jest błędne. Dobra. Ścieżki są porobione? Chyba są porobione. Fajna plątanina z tego wyszła. Tu jeszcze można by zrobić jakąś taką i taką i tutaj jeszcze taką, żeby ci mieli też bliżej do, kurde, dworca. Czy tutaj na dworcu teraz są ludzie? O, bardzo ładna ilość ludzi teraz jest. Cieszy mnie to niesamowicie. Centrum miasta na razie, kurde, bardzo ładnie to wygląda. <laughs> Z tym sierpem i młotem na środku. Piękna sprawa. Oni jeszcze nie wiedzą, że komunizm nie działa, bo jest dopiero 60 rok, tak? No. Wspaniale. W elektrowni pracownicy są 19 na 20. Bardzo ładnie. A w kopalni co tam, jak tam? Węgla jest pełno, bardzo ładnie. Tutaj jest pusto, bo jest pusto. W sumie można by było trochę inaczej zrobić. Można by było zrobić tak, że usunąć sobie ten taśmociąg, a ten taśmociąg tutaj właściwie zrobić. Bo wtedy będziemy mieli taki zapas węgla na przykład tutaj. Idzie to tam. Jeszcze nie. Idzie, dobrze. Niech tutaj mi nasypię po prostu do pełna węgla i zawsze, zawsze będę miał 1000 ton węgla tak na wszelki wypadek. Tutaj pociągu nie ma? Halo, pojechały obydwa zarabiać pieniądze, czy gdzieś stoją na szlaku i patrzą na siebie? To też jest możliwe. Gdzie są moje pociągi? O! Rozkmina widzę jest ostra. Dzień dobry. To tyle jeśli chodzi o zarobki w takim razie. Tak myślałem, że one przenikają przez siebie. Tak pojedź, mordeczko. Cofnij się trochę bardziej. Zmiana kierunku jazdy pociągów, dobra. I to pojedź za rozjazd, ziomek, dobra? Dalej! Dalej! Nie zatrzymuj się jeszcze, jedź dalej, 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 dalej. Wróć. Cofnij się. Dalej! Kurde, co za kiep. Jedź do zajezdni. Tylko trzeba ci zaznaczyć, żebyś jechał do tej zajezdni, która jest tutaj. Dobrze. Gdzie jesteś? No jedziesz do zajezdni. Musisz się kawałek cofnąć, a potem ci anulujemy trasę do zajezdni. A tylko ten jedzie zaraz za tobą. Tak weź. Gdzieś zatrzymać jakoś?
Ja pierniczę. No i nie, no ten pusty raz. Anuluj trasę do zajezdni. Stój, zawróć. Ty też zawróć. Zawróć! Zawróć! Ty co? Ty zawróć, bo ty jedziesz do stacji... Nie, do składu celnego jedziesz. Jedź do następnego tego, jak się tutaj... O! Zawróć się! Ty też zawróć się! Kurde. Tak, obróć się. Mordo wariaciku. Sterowanie tymi pociągami... Zawróć, kurde! Dziękuję. I ten teraz stoi przed rozjazdem i rozkminia. Tak? Jedź, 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 jedź. Dobrze, dobrze, dobrze. A teraz następny pewnie wjedzie też za nim, co? Czemu się zatrzymujesz na przejeździe, dzbanie? Szybko, bo ten zaraz ruszy się, cofnie i na czołówkę znowu ci pojedzie. A ty proszę na drugi tor, zapraszam. <laughs> Kurde! Co za... Aaaa. Halo semafory. Nie wiem. Nie można umieścić tutaj semafora. Kurde, jeszcze ciemno jak w dupie, nic nie widać. Nie można umieścić tutaj semafora. Nie, no to jest po prostu zajebiste, nie? Tu jest zajebiaszcze po prostu. Jedź jeszcze raz do zajezdni, paciuloku jeden. Tu. Jedź do zajezdni, już nie zawracaj teraz. Jedź do zajezdni. Jedź do zajezdni, odjedź kawałek dalej, pliska. Ty dzbaniarzu w ogóle, weź se zawróć. I zaraz tory tu usunę, kurde. Tyle będzie. Zawróć! Klikać! Czemu ty nie zawracasz? Wcześniej jakoś zawracał. Dobra, jedźcie, w dupie was. Trudno, puste przebiegi zrobią. Trudno. Teraz dopiero żeś zawrócił, tak? Trochę później niż sobie życzyłem. A ten też zawrócił. Kogo ja zawracałem teraz? Nie wiem. Gdzie ty teraz jedziesz? Co ty robisz? Teraz ja pierdolę. Przepraszam.
To będzie dobra miniaturka, tak mi się coś wydaje. Zamiast ładnego miasta to będzie miniaturka. Z tym. Zaraz się sprzedam i zobaczysz, co będzie. Weź, jedź tutaj do składu celnego, zawróć sobie ładnie. Ty w ogóle ci anulujemy tutaj ten. Ty też idź do składu celnego. Zawróć sobie, mordeczko, wariaciku, ładnie. Tu ci jeszcze zrobimy może semafor tymczasowo, tylko szybko trzeba. Proszę bardzo. Czerwone się pali. To te semafory, widzę, wyglądają teraz podobnie jak w maszynkach. Usuń tor! Remont! Nie ma pojazdu, guzik prawda, nie ma żadnego pojazdu, <laughs> ktoś tu pomyśl. Kurde. Tu musi być kawałek prostego toru po prostu. Tutaj też musi być kawałek prostego toru. To nie jest prosty tor, ale dobra, nie szkodzi. I teraz dopiero tutaj. Semafor na drodze! Tu wam postawimy semafory. Tego semafora to usuniemy. No nie, i teraz... <laughs> Zawróć. Tak powolutku podjeżdżają, no i co teraz? I teraz sobie będziecie stać tutaj, tak? Zawróć, paciuloku jeden. Ty też kawałek se zawróć, bo ja tu muszę teraz usunąć ten semafor. Podłączyć ten tor. Zdążę? Nie mam pojęcia. No i teraz co? Wjazd mamy zielony. Czemu tu jest zielony semafor? Lol. LOL. A ten, gdzie ty jedziesz? Mordo, zawróć. Pan nawet nie musiałem klikać. Sam zawróci? Sam zawrócił. Gdzie on teraz pojedzie? To jest ciekawe. Wiem, że coś robię źle na pewno. Te semafory jeszcze teraz tak. W każdej grze semafory działają inaczej. Ja jestem ciekawy, czy jeżeli ja bym zrobił takie tylko semaforki, ups, takie coś, nie takie coś, takie coś. Tylko czemu ten teraz frajer znowu przyjechał tutaj? Tu masz drugi tor wolny. Ten, jedź w ogóle tam gdzieś w piździec za granicę najlepiej. A i ty teraz tu za nim musisz wjechać, tak? <laughs> Nie umiem w pociągi, okej? A jakby wam tutaj jeszcze semafor postawić na przykład, może to was jakoś pokieruje. Jedź w ogóle, nie wiem. Jedź. Kurde!
Rejon, w którym może być problem. O nie! Jedź, jedź, czekaj. Ty jedź do stacji tutaj tej. Proszę ja ciebie, ale zaraz cię zawrócimy tutaj ładnie. Tutaj jeszcze teraz zrobimy semafor, może taki w tę stronę tutaj. I zawrócił. Czy te semafory są jednokierunkowe, że nie możesz przejechać przez niego w drugą stronę, czy o co tu chodzi? Take your time, spokojnie, nie śpieszy się tutaj nikomu. Nie jesteś w stanie, rozumiem, przejechać przez ten semafor teraz, tak? Cudownie, no tak działają semafory, no po prostu przez semafor nie można w drugą stronę przejechać. Nie, nie ma takiej opcji, tak? <sighs> Powoli, powoli, spokojnie, zawróć sobie. Ja mam czas. No i se tak stoi teraz. Zawróć, pierdoło jedna. Powiedz, że dalej masz problem teraz z tym semaforem tutaj. Przejedź przez semafor. Świeci zielony. Znaczy, dziękuję. Ale mu to długo zajmuje, ja pierniczę. A teraz jeszcze mu pominiemy, żeby jechał do składu celnego jednak. I zobaczymy, na który tor on wjedzie. Tylko że problem jest taki, że jak on wjedzie za ten semafor, to by musiało być tak teraz. Jakby on wjedzie za ten semafor, to wtedy ten pociąg ruszy. Teraz nawet ruszył. Wspaniale! No i właśnie o to chodzi. Ten ruszył mimo tego, że tu... Dwa pociągi. Ja już nie umiem tego po prostu zrobić, nie? Jaki może być problem z semaforami? Semafor powtarzający. Nie chcę tu mieć chyba semafora powtarzającego. Bo z tego, co ja rozumiem po kolejowemu, semafor powtarzający to mi tutaj nie pomoże. Ten znowu ma jakiś problem natury egzystencjonalnej, analnej, co? Nie, teraz tego tam wpuścimy. Niech ten se wiedzie tam. A to w końcu jaki semafor teraz stoi? Zwykły, damy tu zwykły. I to ten teraz wiedzie tutaj, to teraz ten jakby mógł wjechać. Tylko ciekawe, na który tor zaraz on wiedzie. A tu jest znowu zielony na obydwu sygnałach, tak? Na obydwu semaforach po lewej stronie. Bardzo ładnie. Kuźwa, czemu ty zawracasz, idioto? Gdzie ty masz trasę ustawioną? No na skład celny, no bo co za... Jedź do... Aha, bo tutaj te semafory, aha, no tak. Ale teraz jak zaznaczymy tutaj semafory takie... Zawróć, kuźwa! Tam jedź. Tak zrobimy, tak? Wszystkie semafory w ten sposób. I teraz co będzie? Ten ma tu czerwone, o dziwo. A zielony jest tylko tu. Czyli w tej grze semafory działają jeszcze inaczej niż przeważnie. Cudownie.
Ale i tak mi się wydaje, że tu będzie po prostu tak, że ten tutaj, jak przyjedzie ten stamtąd, tutaj się zatrzyma, bo ten go wypuści i się staną przed tym jednym semaforem i tak sobie będą stały. Tak było w maszynkach zawsze. W OpenTTD chyba semafory mają najwięcej sensu. W Factorio ich w ogóle nie ogarniam. Tutaj jak widać też nie. Wspaniale. Mam nadzieję, że przynajmniej tymczasowo kryzys został zażegnany. Kryzys semaforowy. O, to jest dobry tytuł odcinka tak w ogóle. Tutaj sobie może usuniemy ten tor i tutaj też zrobimy takie samo, taki sam pierdzielnik. Chyba prąd wyłączyłem na całej tej linii teraz. Upsi. Zaraz zrobimy. Muszę tutaj kawałek linii takiej zrobić. Jakoś tak. Jakoś tak, żeby tutaj się zmieściły semaforki. Takie tu zrobimy semaforki. I tutaj na przykład jeden taki. I tutaj jeszcze jeden taki, żeby było śmiesznie. Cyk. No i co? I teraz tutaj mamy czerwone na wyjazd w tamtą stronę. No bo tam jedzie pociąg. No ale nic nie przeszkadza, żeby stąd pociąg sobie wyjechał i stanął przed tym semaforem, jakby się tak zdarzyło. I wtedy sobie tu będą stały przed tym semaforem pociągi po prostu. Także tego tu semafora teoretycznie nie powinno być w takim razie. Chyba najlepiej było jakby je usunąć. <laughs> Jakąś rozkminę znowu mają. Ten semafor też usunąć. Jedźcie sobie, jak wam się podoba. Stawimy wam tylko tutaj te semafory i zrobimy gdzieś wahadło po prostu, nie wiem, na środku, gdzieś tu. I to wahadełko myślę, że naprawi całą sytuację tutaj na tych torach. Nie mam pojęcia. Jakieś takie tej długości gdzieś, 8000 to nie są tanie rzeczy. Są drogie rzeczy. Tutaj takie coś, tutaj takie coś. I teraz zrobimy tutaj jednokierunkowy semafor. Tutaj jeden w tę stronę i tutaj drugi w tę stronę. No. Tu jest czerwone, bo tam jedzie pociąg. To ma sens. Tu jest zielone, bo tam pociągu nie ma. To też ma sens. Dobra, nie wiem, tak to już zostawię. <laughs> Kurde, trudno. Tam jeden jedzie, jeden za drugim. Niech sobie jadą. Dobra, nie wiem, to teraz teoretycznie powinno działać chyba. Nie mam pojęcia w sumie. Nie podoba mi się to. Bo znowu mam wrażenie, że jak tu przyjedzie pociąg, ja staram się to tak wytłumaczyć, bo zaraz będzie milion porad w komentarzach, a tylko jedna z nich będzie właściwa i weź się do tego dokop. Pociąg przyjedzie tutaj, bo tu ma krócej, tak? I zatrzyma się tutaj na tym torze. I na przykład w maszynkach było tak, że jak był taki semafor podwójny w tym miejscu, no to drugi pociąg zaraz przyjechał tutaj i sobie stanął przed tym semaforem, no i nie mógł wjechać, bo tutaj był pociąg na tym torze drugim, znaczy tym pierwszym. I za tak stały po prostu przed tym semaforem, twarzą w twarz i za tak patrzyły na siebie, no.
Jest to niebywale irytujące. Dziękuję bardzo za uwagę. I zaraz byśmy już mogli skończyć w sumie ten odcinek. Jeszcze tylko zerknę, jak tutaj ilość osób żyje, tutaj żyją, tu nie żyją. No dużo jest osób nawet. Całkiem, całkiem sporo, dużo całkiem. To centrum handlowe tutaj będzie trochę małe, chociaż nie, klientów jest akurat tak w sam raz. Powiem wam tak, trzeba by było sobie zrobić jakieś pola. Żywność przede wszystkim sobie produkować już samodzielnie na przykład i nie wiem, alkohol, bo to jedno i drugie jest z pola, tak zaczynając ten cały łańcuch produkcji, a alkoholu dużo trzeba tutaj, alkohol też można sobie eksportować w razie czego, tak troszeczkę. No, tak jak mówiłem, <laughs> jak 5 milionów osiągnę, to zaczniemy też może swoją produkcję jakichś, nie wiem, materiałów budowlanych czy coś takiego, żebym mógł w razie czego, wiecie. Może samochody robić czy coś tam jeszcze. Samochody też by można było próbować robić. No. Nie mogą uprawiać sportu i 95 nie może skorzystać. Zrobiłem to kino w końcu? Chyba nie. Dobra, to miałem kino zrobić, też zrobimy to kino. Usługi dla mieszkańców jest kino. Nie zrobiłem kina jeszcze, nie? Czy mnie straszy? Nie no, nie zrobiłem, dobrze. No to kino zrobimy sobie tutaj. Wyrównamy teren. 23 tysiące rubli za kino. Bardzo proszę, wszystko dla moich ludzi po prostu. Wszystko, co niezbędne, ale ani trochę ponad to. <laughs> Tutaj tak. Już jak się rzucili, kurde. Pa, jaki szturm na kino. A budynek jest bez zasilania, szpital zresztą też XD. By trzeba było tutaj chyba jednak coś z tym zrobić, bo to kino bez zasilania to może tak średnio funkcjonować. Tu może już sobie zrobimy drogę pod jakimś takim normalnym kątem w miarę. To się nie uda chyba, co? Nie, no to kit, to znowu. To dalej taki tutaj, proszę bardzo. I tutaj gdzieś sobie zrobimy jeszcze tylko podstację. Tak, żeby potem nam zasiliło ładnie tutaj to wszystko. Tu, pyk. I ciągniemy druta. Myślę, że taki zwykły druta by wystarczył. I ciągniemy druta gdzieś... A tu jest elektrownia, lul. Trochę tak dookoła pójdzie, no ale w sumie spoko. I tam z tyłu musimy wejść jakoś, tak? Dobra, to tędy przejdziemy. Tędy przejdziemy, tędy. Tędy. Kąt połączenia jest zbyt ostry, ale tu się da. Dobra, mniej więcej. Potem się i to i tak będzie pewnie przerabiało. Prąd jest, tak? Prąd jest, dobrze. Kino funkcjonuje już.
Bardzo ładnie. Szpital też już funkcjonuje. A w ogóle karetki tu jeszcze można by było jakieś. Za dolary nie mamy nic. A tu mamy tylko żuka. To kupimy jednego żuka i jednego takiego. Albo w sumie tak, niech mają. To nie są takie drogie rzeczy. Także karetki niech są, proszę bardzo. No. I teraz tak, czemu tu jest ciężarówka z węglem? Aha, bo na stację benzynową jedziesz, tak? Dobrze, to idź na stację benzynową, trudno. Co prawda ona tu miała być główna droga, ale ja ją zrobiłem jednak tak, troszeczkę inaczej. Bo że tu potem obwodnicę zrobiłem, to potem nie ma znaczenia, kurde, i tak ludzie wybierają najkrótszą drogę. A nie tam, gdzie jest jakiś asfalt wygodniejszy czy coś. No nic, to by było na tyle w tym odcinku. Także dziękuję za oglądanie i do widzenia.